Fundacja Mare zajmuje się szeroko rozumianą ochroną Morza Bałtyckiego, ale także innych ekosystemów morskich na świecie. Jednym z problemów, z którym borykają się wszystkie morza, wszystkie oceany, są szeroko rozumiane śmieci, odpady morskie, wszelkiego rodzaju rzeczy, które w morzu być nie powinny, a są na skutek działalności człowieka. Tutaj za mną widzicie efekty zbiórki właśnie śmieci na plaży i pod wodą przez nurków. To najczęściej są raczej małe, małe odpady, małe kawałki plastiku, metalu, szkła i tego typu rzeczy.